Szanowni Państwo, już po raz siódmy chciałbym zaprosić na siódmy festiwal Muzyka nad Zdrojami w Szczawnicy, który w tym roku odbędzie się w soboty lipca. W 4 soboty lipca zapraszamy do Szczawnicy na koncertowanie, muzykowanie nad szczawnickimi zdrojami. 4 koncerty, 4 bardzo różne koncerty, w różnych miejscach koncerty, ale cały czas nad szczawnickimi zdrojami. Zapraszam do Szczawnicy na wysłuchanie koncertu skrzypcowego, na recital organowy, na pieśni kościelne. To wszystko w Szczawnicy podczas siódmego letniego festiwalu Muzyka nad Zdrojami. Festiwal w tym roku organizuje Fundacja Kulturalny Szlak. Partnerami są Oficyna Artystyczna Astraja, Parafia Świętego Wojciecha w Szczawnicy, Grupa Termaleo oraz Górecki Chamber Choir. Mecenasami tegorocznej edycji jest Pieniński Bank Spółdzielczy i Tętnowski Development. Dzięki tym partnerom, a także dzięki wsparciu województwa małopolskiego zapraszamy Państwa na ucztę muzyczną do Szczawnicy we wszystkie soboty lipca w Szczawnicy Muzyka nad Zdrojami. Serdecznie zapraszam.
Chcesz mieć pełną kontrolę nad kosztami kredytu? Weź wartki kredyt w Tatrzańskim Banku Spółdzielczym. www.tatrzańskibs.pl. Bliżej Ciebie, bliżej Twoich potrzeb.
Kiedy po raz pierwszy w San Diego w Kalifornii zorganizowano zawody triatlonowe, chyba nikt nie spodziewał się, że ten sport podbije serca tysięcy ludzi na całym świecie. Dzisiaj liczba imprez triatlonowych w samej Polsce z każdym rokiem rośnie i zjeżdża na nie setki zawodników. Moda na tę dyscyplinę zawędrowała również na Spisz, gdzie w ten weekend odbył się piąty Frydman Triathlon. Jest poniedziałek, 30 czerwca, Piotr Starmach. Zaczynamy. Ciało 60-letniego mieszkańca Podhala znaleziono na Polanie Szymoszkowej. Mimo podejrzanych okoliczności znalezienia ciała policja wyklucza możliwość zabójstwa. W międzyczasie na ulicach Zakopanego doszło do wypadku samochodowego z udziałem pijanego obywatela Holandii. Marcin Szkodziński.
Turyści spacerujący w okolicach Polany Szymoszkowej dokonali makabrycznego odkrycia. Tuż obok drogi znaleźli nagie zwłoki mężczyzny.
Godzina 18. Zakopiańscy policjanci otrzymują informację od turystów, którzy spacerują po Szymoszkowej, że znalezione zostały zwłoki mężczyzny, nagie zwłoki mężczyzny. W pobliżu znaleźliśmy jego rzeczy osobiste, były tam też również dokumenty. Udało się tę tożsamość potwierdzić. Jest to mężczyzna z terenu Podhala, 60-letni. Wstępne czynności przeprowadzone tam na miejscu Nie dały podstaw do tego, aby można było mówić o działaniu osób trzecich, ale tak jak mówię, takie czynności jednoznacznie dopiero potwierdzą badania, które zostaną przeprowadzone w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie.
Zakopiańska policja musiała także w niedzielę zatrzymać zagranicznego kibica piłki nożnej, który nieco zapomniał się w świętowaniu zwycięstwa swojej drużyny.
Jak widać, nie wszyscy odpowiednio do tego podeszli. No, w tym przypadku mamy do czynienia z 61-letnim obywatelem Holandii, który tak ucieszył się ze zwycięstwa swojej drużyny, która awansowała dalej w Mistrzostwach Świata, że siadł za kierownicę, mając prawie promil alkoholu w organizmie, doprowadził do kolizji z innym pojazdem. W chwili obecnej jeszcze przebywa w naszych aresztach. Niebawem usłyszy zarzuty prowadzenia pojazdu na terytorium Polski w stanie nietrzeźwości.
Mężczyzna najprawdopodobniej zostanie ukarany zakazem prowadzenia pojazdów na terenie Polski oraz grzywną.
Frydman brzmi jak wolny człowiek, tu trzeba wystartować. Tak organizatorzy reklamowali tegoroczne piąte już zawody triatlonowe. Pogoda dopisała, a uczestnicy dali wspaniały popis wytrzymałości i sportowej klasy. Mariusz Opyt.
Triatlon to nietypowy sport. Hybryda pływania, kolarstwa i biegania ma zaledwie 40 lat, ale zyskała ogromną popularność i od 14 lat jest jedną z dyscyplin olimpijskich.
Zapragnięto, żeby triatlon był na olimpiadzie. Ponieważ cały Ironman to jest dla najlepszych zawodników około 8 godzin, to Komitet Olimpijski nie chciał się zgodzić na tak długą, jakby takie długie zawody. No i wypracowano kompromis, powstał dystans olimpijski. Ustalono, że pływanie to jest 1,5 kilometra, rower 40 kilometrów i 10 kilometrów biegu. I to jest jakby w tym nowożytnym triatlonie dyscyplina olimpijska i do niej jakby się odnosi pozostałe dystanse.
Sława tego sportu dotarła również do Polski. Dziesiątki imprez triatlonowych organizowanych w całym kraju cieszą się dużym powodzeniem, a ta we Frydmanie jest jedną z najważniejszych na ogólnopolskiej mapie zawodów.
Uprawiamy wersję tą olimpijską, ponieważ jest to krótsze, więcej zawodników może w tym brać udział. Dla młodzieży jest dystans o połowę krótszy, nazywany sprinterskim i jakby historia tych naszych triatlonów od tegoż dystansu sprinterskiego się zaczęła, bo ona jest jakby przystępna dla każdego śmiertelnika, który tylko umie pływać, umie jeździć na rowerze, pokona ten dystans.
W tym roku w zawodach wzięło udział ponad 200 uczestników z całego kraju. Nie zabrakło też gości ze Słowacji czy Polonii z różnych zakątków świata. Trasa zaczęła się na Zalewie Czorsztyńskim. Dalej, w zależności od tego, czy zawodnik miał do pokonania dystans sprinterski czy olimpijski, trasa prowadziła do Nowej Białej albo do Niedzicy. Uczestnicy przyznają, że to było niezapomniane, choć ciężkie doświadczenie.
Bardzo ciężko.
Krótkie przygotowania, pierwszy raz startuję. Cieszę się, że się udało ukończyć w ogóle.
Pierwszy raz w ogóle startowałem i muszę powiedzieć, że dobre wyzwanie, dobre. Naprawdę trzeba rozłożyć siły nawet na taki sprint, żeby dotrwać do końca, także bardzo fajnie, no dobrze, że trochę też po trawie, dobrze nie było takich podjazdów, jak ma grupa olimpijska, więc ten odcinek rowerowy też był dość przyjemny. No pływanie w tej szarej wodzie w takiej ilości osób, no to jest wyzwanie, tak? Jeżeli każdy na każdego wpływa i nie widać dobrze kierunku płynięcia, także i to jeszcze trafiliśmy na jakąś mieliznę po drodze, no działo się, fajnie było.
Wszystko super, rower super, pływanie super, ale kurczę, już bieg to po prostu, bo jednak jak się nie trenuje, to ostatni kawałek już ciężko, ale spoko, super, bardzo fajna impreza.
Triatlon na Spiszu to nie tylko klasyczna odmiana tego sportu, ale też formy wywodzące się z wersji oryginalnej.
Próbujemy promować taką dyscyplinę pochodną triatlonowi, tak zwany cross triatlon. Różni się ona tylko tym, że jakby cały dystans rowerowy i biegowy odbywa się w terenie, nie po asfaltach, ale czysto w górach, rower jest MTB i organizujemy takie zawody w Niedzicy, one odbywają się najczęściej w maju.
Frydman Triathlon wchodzi w cykl imprez pod nazwą Poczuj zew triatlonu i jest pierwszą z kilku, które jeszcze będą miały miejsce na Spiszu.
Lato dopiero co rozpoczęte, a mimo to warunki pogodowe w górach nie sprzyjają wędrówkom ani wspinaczkom. Ze względu na nieuwagę oraz złe przygotowanie w ostatnim czasie doszło do wielu wypadków w wyższych rejonach górskich.
Pierwszy weekend wakacji był bardzo pracowity dla ratowników Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Słoneczna pogoda sprawiła, że tysiące turystów ruszyło na szlaki. Część z nich poszło w Tatry Wysokie, gdzie zalega jeszcze dużo śniegu bez odpowiedniego sprzętu.
Głównie są to wypadki spowodowane pośliźnięciem na płatach śniegu. Mieliśmy trzy wypadki, w tej chwili trzy wypadki na Rysach, jeden wypadek pod Kozią Przełęczą. Pierwszy wypadek polegał na tym, że dwie osoby, mężczyzna i kobieta, spadli stromym śniegiem, następnie uderzyli w kamienie na dole. A drugi wypadek polegał na tym, że schodząc z samego wierzchołka poślizgnął się młody człowiek i zsunął się po śniegu, z tym, że jemu się praktycznie nic nie stało. Natomiast sunął się w miejsce, z którego nie mógł się samodzielnie wydobyć, nie wiedział, gdzie jest.
Turysta został odnaleziony nad ranem po słowackiej stronie szczytu. Akcja ratunkowa trwała 19 godzin i brało w niej udział 24 ratowników z Polski i Słowacji. Na szczęście mocno wyziębionego turystę udało się uratować.
Choć przedszkole prywatne w Zaskalu działa już od tamtego roku, dopiero teraz biskup Grzegorz Ryś odwiedził obiekt, by go poświęcić.
Placówka edukacyjna dla dzieci, które dopiero za kilka lat zaczną swoją przygodę w szkole, ma uchodzić za wzór dla przedszkoli w okolicy. Taki cel postawili sobie właściciele obiektu.
Chcemy, aby te dzieci były dobrymi dziećmi dla swoich rodziców, dla koleżankami, dla swoich rówieśników i aby w życiu sobie dobrze poradziły.
Jakakolwiek inwestycja czy budowla zawsze jest poświęcona przez kapłana jako zwieńczenie powstałego obiektu. Daje to poczucie gwarancji i nadziei, że domownicy mogą czuć się bezpieczni. Ten zwyczaj jest głęboko zakorzeniony w naszej kulturze i tradycji, dlatego nie mogło być inaczej w przedszkolu z Zaskala. Bo choć dzieci na jego terenie znajdują się pod czujną opieką wychowawców, od teraz mogą liczyć na dodatkową ochronę zarówno w trakcie zabawy, jak i nauki.
Dużo w naszym przedszkolu się bawimy, chodzimy na spacery, staramy się wzajemnie pomagać sobie, śpiewamy, tańczymy. Dzieci przeżywają tutaj radosne chwile. Świadczy o tym chociażby fakt, że co po niektóre pytają się, czy przedszkole jest otwarte też w soboty i w niedzielę. Dlatego to chyba jest takim dowodem na to, że chcą tutaj przychodzić i przychodzą chętnie.
W przedszkolu z widokiem dzieci mogą spotkać się wręcz z rodzinną atmosferą, a to za sprawą samych wychowawców, których wiążą prawdziwie rodzinne więzi.
Tata wybudował. Mama jest oczywiście dyrektor oraz uczy religii i muzyki. Także Ania, moja siostra, uczy gry na fortepianie. Ja uczę śpiewu trochę. Natomiast siostra Justyna angielskiego. Kinga się na razie bawi, ponieważ ma tylko 10 lat.
Dla każdego rodzica najważniejsze jest, aby na twarzy dziecka codziennie malował się uśmiech. Ci, którzy postanowili oddać swoje pociechy do przedszkola prywatnego w Zaskalu, mogą być spokojni, bo tam nigdy nie brakuje uśmiechu. To już wszystko na dzisiaj. W imieniu Mariusza Opiela zapraszam na środowe wydanie wiadomości. Do widzenia.
Chcesz mieć pełną kontrolę nad kosztami kredytu? Weź wartki kredyt w Tatrzańskim Banku Spółdzielczym. www.tatrzańskibs.pl. Bliżej Ciebie, bliżej Twoich potrzeb.
Szanowni Państwo, już po raz siódmy chciałbym zaprosić na siódmy festiwal Muzyka nad Zdrojami w Szczawnicy, który w tym roku odbędzie się w soboty lipca. W 4 soboty lipca zapraszamy do Szczawnicy na koncertowanie, muzykowanie nad szczawnickimi zdrojami. 4 koncerty, 4 bardzo różne koncerty, w różnych miejscach koncerty, ale cały czas nad szczawnickimi zdrojami. Zapraszam do Szczawnicy na wysłuchanie koncertu skrzypcowego, na recital organowy, na pieśni kościelne. To wszystko w Szczawnicy podczas siódmego letniego festiwalu Muzyka nad Zdrojami. Festiwal w tym roku organizuje Fundacja Kulturalny Szlak. Partnerami są Oficyna Artystyczna Astraja, Parafia Świętego Wojciecha w Szczawnicy, Grupa Termaleo oraz Górecki Chamber Choir. Mecenasami tegorocznej edycji jest Pieniński Bank Spółdzielczy i Tętnowski Development. Dzięki tym partnerom, a także dzięki wsparciu województwa małopolskiego zapraszamy Państwa na ucztę muzyczną do Szczawnicy we wszystkie soboty lipca w Szczawnicy Muzyka nad Zdrojami. Serdecznie zapraszam.